Cudowne Boże Słowo ożywia mnie na nowo. Cudowne Boże Słowo, Boże Słowo. Pan Jezus je darował, więc będę je szanował. Z miłością w sercu chował Boże Słowo. Czytaj Biblię, módl się co dzień, módl się co dzień, módl się co dzień. Czytaj Biblię, módl się co dzień, jeśli wzrastać chcesz. I tak chcemy wzrastać, chcemy poznawać Słowo Boże, które wykrywa błędy, poprawia nas i wychowuje, abyśmy byli doskonali, do wszelkiego dobrego dzieła użyteczni. Tak rozważałem sobie ze Słowa Bożego temat mowa. Jaka ma być ta moja mowa? Biblia mówi, że ma być solą okraszona, że nasze słowa mają być miłe, uprzejme, serdeczne. A Pan Jezus mówi, niech wasze tak będzie tak, wasze nie, niech będzie nie, a co ponadto jest, to jest od złego. I tak też i czytałem słowo z listu do Efezjan, piąty rozdział, gdzie apostoł Paweł pisze, że nie ma być takiej błazeńskiej mowy, nieprzyzwoitych żartów i żeby mówić o rzeczach takich brzydkich, o chciwości, o jakiejś nieczystości, żeby w ogóle tych tematów nie poruszać. Wiemy, że ten cały świat tkwi złym i te rzeczy po prostu są jak gdyby pokarmem tego świata. Ale co my mamy mówić? Jak my mamy mówić? Jako ludzie wierzący, jako chrześcijanie. Apostoł Paweł pisze, że słowo Chrystusa ma w nas mieszkać obficie i mamy ze sobą mówić przez świadectwa, przez psalmy. Mamy ze sobą mówić, śpiewając pieśni i śpiewając hymny, wdzięcznie w naszych sercach śpiewając. To jest bardzo ważne śpiewanie hymnów, pieśni duchowych, ponieważ one nauczają nas, napominają i ten przeciwnik, i te troski, i wszystko co złe, jak mówi jedna pieśń, najlepiej z śpiewem przez świat, alleluja. Szatana to złości, gdy wiary brzmi pieśń, lecz Jezus nasz słucha jej rad.
Także nasze rozmowy to my w sercu śpiewamy, między sobą śpiewamy. Kiedy rozmawiamy, dzielimy się świadectwami, a z dala się trzymamy od wszelkich słów takich niepotrzebnych. Biblia w liście Piotra, w pierwszym liście Piotra, drugi rozdział, mówi, że mamy odsunąć obmowisko, plotkę, zdradę, wszelką złość. I to trzeba ten bój toczyć i prosić, tak jak psalmista prosi w psalmie: Panie, postaw straż przed ustami moimi, pilnuj drzwi warg moich. Dlaczego to jest takie ważne, aby czuwać i modlić się? Ponieważ z naszego serca są bramy. Jest brama oka, brama ucha, a też i są usta. Dlatego tak ważne jest, co my mówimy, bo Pan Jezus mówi, nie kala to, co wchodzi do żołądka. Czy brudnymi rękami jemy, czy to ktoś je, czy inny coś innego je. Ale to się po prostu trawi w żołądku i na zewnątrz się wydala. Ale co kala? To, co z ust wychodzi, to kala, bo to pochodzi z serca, a więc słowa niepoczciwe, niesprawiedliwe, niemiłe. I dlatego musimy czuwać, aby nie zgrzeszyć naszym językiem, aby nie zgrzeszyć w mowie. A jeżeli człowiek dopuścił się tego grzechu języka w mowie, to jeszcze jest czas łaski, czas zbawienia, aby powiedzieć: Panie Jezu, ja tak wiele razy zgrzeszyłem językiem. W słowach, niepotrzebne słowa, aby była moja próżna chwała, aby była moja racja. I tak mi jest przykro z tego powodu. Żałuję, żałuję, przepraszam. Proszę, aby Twoja święta krew mnie oczyściła, aby obmyła mnie z moich grzechów, z grzechów języka, niepotrzebnych słów. I Bóg jest łaskawy, bo my czytamy w pierwszym liście Jana, pierwszy rozdział, dziewiąty wiersz, że wierny jest Bóg i sprawiedliwy. Jeżeli dopuścimy się grzechu, my go wyznamy, to On jest wierny i odpuści nam wszystkie nasze nieprawości. A więc nasz język nie okiełzany, czy nasz język taki nie, nie, Niektórzy mówią, język taki nieoparzony. To znaczy nasz język musi być taki, no, jak czytamy w Izajasza, szósty rozdział, gdzie mąż Boży mówi: Panie, ja mieszkam wśród ludzi nieczystych warg i moje wargi też są nieczyste. I prosił o łaskę. I Pan Bóg wziął, posłał swojego anioła, który wziął węgielek rozżarzony i dotknął jego języka. To jest taki obraz oczyszczenia przez ogień. Ale my dzisiaj w Panu Jezusie Chrystusie, który umarł na krzyżu za wszystkie nasze grzechy, też i za grzechy języka, my możemy poprosić, a mocna jest krew Pana Jezusa, aby obmyła i oczyściła każdy grzech języka. Niech nas Pan Jezus błogosławi w tym chodzeniu na każdy dzień w Jego ślady, abyśmy mówili to, co miłe, poczciwe, cnotliwe, godne pochwały. Z serdecznymi pozdrowieniami. Amen.